Największy wróg przyrostów to stres. Cześć, mam na imię Mikołaj i jestem żywieniowcem w firmie DOLFOS. A dzisiaj będę mówić o tym, jak zapanować nad agresją w stadzie, więc jeśli jesteś hodowcą opasów, ten film jest dla Ciebie. Niepokój to stały element życia zwierząt hodowlanych. Często przeradza się on w stres, mający ogromny wpływ na wyniki produkcyjne. Hormon stresu, czyli kortyzol, bardzo istotnie wpływa na układ odpornościowy. Poza tym zwierzęta w stresie pobierają dużo mniej paszy, co odbija się na tempie ich wzrostu. Nie wspominając już o zagrożeniu urazami mechanicznymi u zwierząt. Przyczyn powstawania stresu, a w konsekwencji agresji jest bardzo wiele. Mogą to być na przykład warunki środowiskowe, zbyt duże zagęszczenie, brak dostępu do wody pitnej, a nawet zachowania ludzi. Częstym powodem bywają też błędy żywieniowe, nieodpowiednio zbilansowana dawka bądź zaburzenia w gospodarce mineralno-witaminowej. Dlatego należy stosować przeznaczony dla opasów odpowiedni zestaw witamin, mikro i makroelementów Dolmix BO od DOLFOS. Lecz kiedy mamy do czynienia z agresją, wówczas sięgamy po bardziej radykalne środki żywieniowe i z rozwiązaniem przychodzi nam Dolmix Antystres. Stosuj go zawsze w czasie przegrupowania zwierząt, ich transportu czy podczas zabiegów weterynaryjnych. Także zmiany pasz bądź zmiany pogody wymagają jego użycia. Tyle na dzisiaj, a po więcej treści dla hodowców zapraszam Was na profil dolfos.pl.